To jest wielki moment. Jesteśmy w Inowrocławiu, jesteśmy w naszej bazie, która będzie tym miejscem, do którego dotrą pierwsze już kupione przez Polskę śmigłowce Apache. Kiedy kilka miesięcy temu, przed Świętem Wojska Polskiego, byliśmy tutaj wspólnie z panem ministrem Bejdą, z generałem Kuptelem, gdy podpisywaliśmy umowę na zakup 96 Apache w wersji E, tej najnowocześniejszej, na 10 milionów dolarów to jest inwestycja. To jest wielka inwestycja w polskie bezpieczeństwo. Wtedy też mówiliśmy o działaniach, które podejmiemy, żeby być do tego momentu przygotowanym. Jesteśmy wspólnie z żołnierzami, z pilotami, z obsługą naziemną, z żołnierzami naszymi sojuszniczymi. Jesteśmy tutaj dzisiaj razem. Dlaczego jesteśmy dzisiaj razem? Bo przygotowujemy się na przyjęcie do służby w Wojsku Polskim, w siłach lądowych, gdzie śmigłowce odgrywają bardzo ważną rolę wsparcia dla sił lądowych, przyjęcia najnowocześniejszego sprzętu, który jest gwarancją naszego bezpieczeństwa. Silne społeczeństwo, silna armia i silne sojusze to są te trzy filary, na których budujemy całą naszą strategię bezpieczeństwa. To jest narodowa strategia bezpieczeństwa związana z odstraszaniem i obroną, to jest sojusznicza strategia bezpieczeństwa. Jesteśmy dzisiaj w takim, a nie innym składzie, w takim, a nie innym gronie, żebyście też zobaczyli najwspanialszych polskich pilotów, najwspanialszych polskich żołnierzy, naszych sojuszników ze Stanów Zjednoczonych, którym bardzo serdecznie dziękuję, że tutaj są, że jesteśmy wspólnie, jesteśmy razem. To jest dowód tego, że w zmieniającej się czasem bardzo dynamicznie rzeczywistości są rzeczy stałe. To jest sojusz polsko-amerykański. To jest przyjaźń polsko-amerykańska. To są wspólne inwestycje w bezpieczeństwo. Polska jest przykładem, który jest przez naszego sojusznika bardzo często dawany, pokazywany do innych krajów w Europie. Sekretarz obrony Pete Hegseth w Brukseli mówił: popatrzcie na Polskę. Oni już dzisiaj wydają prawie 5% swojego PKB na uzbrojenie. To jest dobry przykład, że wzrost wydatków na obronność jest po prostu możliwy. A jeżeli jest możliwy, to jest dzisiaj koniecznością. Wolność nie broni się sama siebie. Wolność potrzebuje siły. Wolność potrzebuje siły naszej armii, potrzebuje najlepszego sprzętu i najlepiej wyszkolonych żołnierzy. Dlatego już od kilkunastu miesięcy szkolimy naszych pilotów oraz personel naziemny, który będzie obsługiwał Apache w Polsce, w Stanach Zjednoczonych. Bardzo za to dziękuję, panie ambasadorze. Bardzo dziękuję za to, że już od kilkunastu miesięcy nasi ludzie, najlepsi z nas, mogą się szkolić, nabywać umiejętności. To jest coś niebywałego, jak ten sojusz rozwija się za każdym dniem, za każdą inwestycją. To nie jest prawdą, co niektórzy próbują powiedzieć, że Stany Zjednoczone sprzedają swój sprzęt każdemu, kto przyjdzie i przyniesie tylko pieniądze i ma czym zapłacić.
Dostęp do wielu najnowocześniejszych technologii jest oferowany tylko najbliższym sojusznikom. Dobrze się o tym przekonaliśmy, negocjując system IBCS, czyli system, który zarządza taki mózg operacyjny obrony powietrznej. On jest dostępny tylko dla Polski. Dobrze się przekonujemy o tym, gdy kupujemy jako druga pod względem wielkości armia w NATO po Stanach Zjednoczonych taką flotę Apache, jak robi to Polska 96 w najnowocześniejszej wersji E. To jest wyraz zaufania do swoich sojuszników. Udostępnienie, niedawny kontrakt podpisany na uzbrojenie do F-35 oraz F-16, to tylko kilka państw oprócz Polski, na przykład Królestwo Niderlandów, posiada dostęp do tej broni, bo zgodę na dostępność do wielu elementów uzbrojenia wydaje Kongres Stanów Zjednoczonych, wydaje rząd Stanów Zjednoczonych. Czyli trzeba być sojusznikiem, trzeba być przyjacielem, trzeba wspólnie inwestować, żeby mieć to zaufanie. I my to zaufanie dzisiaj mamy. Dla mnie relacje polsko-amerykańskie, dla mnie sojusz polsko-amerykański jest po prostu racją stanu naszego bezpieczeństwa. I my z naszych zobowiązań czasem odmiennie niż niektóre inne państwa europejskie wywiązujemy się w 100%. My jak się umówiliśmy na 2%, to nie wydajemy 2%, tylko dużo więcej. I to realizujemy w najszybszym możliwym terminie. To jest możliwe dzięki zaufaniu naszych obywateli i wielkiej zgody Polaków na to, że wydatki w obronność są po prostu rzeczą najważniejszą. Dziękuję parlamentarzystom za to, że przyjęli budżet, który daje tak dużo pieniędzy na obronność, na bezpieczeństwo, na budowę obrony cywilnej, na modernizację armii, na szkolenie żołnierzy. Bardzo dziękuję parlamentarzystom tutaj w regionie, z regionu województwa kujawsko-pomorskiego, z okręgu bydgoskiego, z Inowrocławia. Dziękuję samorządowcom, że wspierają tą inicjatywę. Wspierają inicjatywę modernizacji, bo zapraszają jednostki Wojska Polskiego do siebie. Przekazują nieodpłatnie bardzo często tereny, które użytkujemy później na bazy lotnicze, na jednostki wojskowe. To jest to współdziałanie na rzecz bezpieczeństwa, to jest budowa silnego społeczeństwa. Dla nas obecność wojsk amerykańskich jest sprawą kluczową. Moim kolegom z Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Włoch na takich spotkaniach, które się cyklicznie odbywają w tym gronie najważniejszych pod względem wydatków na obronność, pod względem też wielkości armii, też pomocy dla Ukrainy, państw, wprost mówię, większe wydatki na obronność w Europie są po to, żeby utrzymać obecność wojsk amerykańskich w Europie, a nie po to, żeby ich zastąpić. A my chcemy utrzymać tą obecność. Ale rozumiem, że po 10 latach może przyjść moment frustracji. 10 lat temu NATO się umówiło na 2%.
I spośród 32 państw NATO wciąż 8, 9 nie spełnia tego wymogu. To można mieć frustrację po takim czasie. Można powiedzieć, ileż będzie na naszych barkach. I ja rozumiem, że to wezwanie i twarde powiedzenie natychmiast podnoście wydatki na obronność jest po to, żeby zmobilizować. I ten głos został usłyszany. I myślę, że w wielu stolicach europejskich został wysłuchany i będzie zmiana tej polityki. Cieszę się z tego, że to następuje na poziomie Komisji Europejskiej, gdzie otwartość na wydatki na zbrojenia i niezaliczanie tych wydatków do długu, do deficytu jest zupełnie inna niż jeszcze kilka miesięcy temu. To jest znacząca zmiana. Niedługo będzie opublikowana przez Unię Europejską Biała Księga mówiąca o tym, na co wydawać, jak realizować politykę bezpieczeństwa w Europie. 500 miliardów euro, o których dzisiaj rozmawiamy, na rozwój przemysłu zbrojeniowego. I nasza propozycja dla Stanów Zjednoczonych. Wejdźmy w kooperację joint venture. Budujmy firmy polsko-amerykańskie, amerykańsko-polskie, które będą mogły funkcjonować u nas, na europejskim kontynencie i będą mogły przez to też korzystać ze środków europejskich. To jest nasza propozycja, która została dobrze przyjęta przez sekretarza obrony. Mam nadzieję, że szybko dojdzie do realizacji, bo potrzebne są takie inicjatywy. Jestem święcie przekonany, że coś, co jest najlepszym gwarantem bezpieczeństwa, oprócz tych trzech filarów, siły społeczeństwa, armii, sojuszu, to są inwestycje gospodarcze, sojusznicze inwestycje gospodarcze. Tu w Polsce, ale również te, które chcemy wspólnie realizować na Ukrainie. Jeśli chodzi o umowę dzisiaj podpisaną, to jest poważna decyzja. Ona wynika z tego, że chcemy być w pełni przygotowani do zawładnięcia sprzętem, który kupujemy. Samo zakupienie sprzętu wojskowego nie powoduje, że jeszcze mamy wszystkie zdolności do posługiwania się nim. My ten trening rozpoczęliśmy dużo wcześniej. A dzisiaj leasingujemy 8 śmigłowców bojowych Apache w wersji D po to, żebyśmy mogli mieć te zdolności od razu po przyjściu już docelowego zakupu pierwszej transzy Apache w naszej wersji E w 2028 roku. Po to bierzemy dzisiaj leasing, wydajemy na to 300 milionów dolarów, po to, żeby nasi piloci, personel obsługi naziemnej mógł poznać i mógł nauczyć się wszystkich umiejętności. Mógł zawładnąć tym sprzętem, żeby dobrze wygrywać, żeby wygrywać w ogóle, to trzeba zawładnąć w pełni tym sprzętem, który kupujemy. Po to jest ten zakup, po to jest ten leasing dzisiaj. To nam skraca czas przygotowania o 2 lata. Bardzo dziękuję za tą propozycję, która wychodzi od sił zbrojnych. Wychodzi od naszego sztabu generalnego, od dowódców, od dowódcy pierwszej brygady która zapewnia zdolności właśnie do operowania w powietrzu dla wojsk lądowych. Dziękuję bardzo Agencji Uzbrojenia, która realizuje te żmudne prace. Wiem, że niektórzy mówią, no gdzie kolejne kontrakty, gdzie kolejne umowy. To nie jest tak, że to jest tylko papier, który przyjmuje podpis. To są prace 1000 osób, które codziennie muszą sprawdzić wszystkie warunki. I my wyciągamy wnioski z błędów tych, którzy byli przed nami. Apache, które kupiliśmy, są z zabezpieczeniem logistycznym, z uzbrojeniem, z częściami zamiennymi i z umową offsetową. Czyli wszystkie warunki, które trzeba spełnić, żeby umowa była dobra, żeby ci najlepsi ludzie, jakich mamy w Wojsku Polskim, najlepsi piloci, najlepszy personel obsługi naziemnej, najlepsi żołnierze Wojska Polskiego, żeby mogli zawładnąć tym sprzętem, to musi być ten sprzęt gotowy. Nie da się kupić sprzętu bez uzbrojenia, bo później mamy takie problemy jak z FA-50. Musimy to nadrabiać dzisiaj. Oczekujemy wsparcia też sojuszniczego w tym względzie. Ale to znów jest czas, który musimy na to poświęcić. W przypadku Apache ta umowa była tak wydyskutowana, wynegocjowana, że daje szansę, że jest i offset, i zdolności serwisowe w Polsce, dotyczące nie tylko Apache, ale tak naprawdę wszystkich śmigłowców, którymi będziemy posługiwać się w siłach zbrojnych Rzeczpospolitej. Do tego właśnie części zamienne, do tego pakiet logistyczny, do tego symulatory, do tego uzbrojenie, czyli wszystkie elementy, które są potrzebne, żeby ta umowa była w pełni wartościowa, są spełnione. Bardzo dziękuję. U nas w ministerstwie tymi sprawami zajmuje się pan minister Paweł Bejda, któremu chcę publicznie bardzo podziękować za te wielkie staranie o to, żeby ta umowa była w pełni wykonalna, ale obejmowała właśnie wszystkie aspekty funkcjonowania. Te 8 Apache, które dotrą w tym roku, mamy optymistyczną wersję, że to będzie w czerwcu, najpóźniej we wrześniu. Chciałbym, żeby się spełniła ta pierwsza, ale na pewno spełni się finalnie, jeżeli jakieś by były przeszkody, ta druga, czyli wrzesień tego roku. To jest optymistyczne przy tych zamówieniach, które mają producenci amerykańscy, przy tej ilości sprzętu, która jest produkowana, to jest i tak bardzo szybko. Ta wersja jest trochę starsza od tej, którą my będziemy się posługiwać, bo my kupujemy najlepszą, najnowocześniejszą, ale jak rozmawiałem z naszymi pilotami, przygotowanie na tej wersji daje w pełni zdolności do posługiwania się AH-64 w wersji E. To jest tylko kilka dni później już nowego oprogramowania, które jest użyte i przystosowanie się do nowego oprogramowania, więc tutaj też jesteśmy spoko. 2 lata krócej dzięki tej umowie potrwa cykl szkolenia. Szybciej będziemy gotowi. Pierwsze 15, tak mamy w umowie podpisane, z naszych Apache mają dotrzeć tu do Inowrocławia w 2028 roku i będziemy gotowi na ich przyjęcie. Będziemy mieć wyszkolone załogi, które będą mogły obsługiwać ten sprzęt. W ogóle zmieniamy szkolnictwo. To jest wielka zmiana, którą dzisiaj realizujemy w Siłach Zbrojnych, bo coraz więcej sprzętu wymaga coraz lepiej wykształconych i przygotowanych pilotów, personel naziemny, bo każdy jest ważny w procesie zarządzania armią, ale w procesie też zawładnięcia sprzętem każda osoba, która się tym zajmuje, jest po prostu bardzo ważna. Chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, że właśnie jesteście, za to, że realizujecie wspólnie z nami ten proces, bo to się odbywa dzięki żołnierzom Wojska Polskiego. Jesteśmy w Inowrocławiu. Jesteśmy w województwie kujawsko-pomorskim. Tydzień temu otwierałem w Bydgoszczy Centrum Analiz Szkolenia i Edukacji NATO-Ukraina JTEC. Dzisiaj w Inowrocławiu wielka inwestycja i te śmigłowce leasingowane z sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych trafią tutaj do Inowrocławia. Województwo kujawsko-pomorskie może być dumne. Gratuluję gospodarzom, gratulacje dla pana wojewody, dla pana marszałka, gospodarzom województwa i parlamentarzystom, przecież jesteście z tego bardzo dumni. Jeszcze więcej chyba radości jest w mieszkańcach gminy Inowrocław i miasta Inowrocławia, bo rozwój bazy to jest rozwój też miejsc pracy. To jest nie tylko bezpieczeństwo, ale rozwój gospodarczy, który się z tym wiąże. Bardzo jesteśmy z tego dumni, bardzo wam za to dziękujemy, że też gościcie nas tutaj i przyjmujecie z wielką otwartością. Będziemy inwestować w województwie kujawsko-pomorskim, będziemy inwestować w nowe jednostki, nowe bazy, będziemy rozwijać nasze zdolności w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Województwo kujawsko-pomorskie na mapie wojskowej Polski jest niezwykle znaczące. To jest centrum, to jest polska stolica w NATO tak naprawdę działań. Najwięcej jednostek natowskich zlokalizowanych w Polsce jest w województwie kujawsko-pomorskim. Bądźcie z tego dumni, ja jestem z tego bardzo dumny, że możemy to wspólnie realizować i dziękuję za to, że w taki sposób też podchodzicie z otwartością do Wojska Polskiego i wojsk sojuszniczych. Na koniec jeszcze raz wielkie podziękowania dla ogromnego przyjaciela Polski, dla Chargé d'Affaires ambasady USA. Od wielu lat w misjach, służący swojemu krajowi, ale przyjaciel Polski, który rozumie naszą strategiczną postawę współdziałania na rzecz bezpieczeństwa, szukania przyjaciół, a nie wskazywania wrogów, budowania mostów, a nie stawiania murów. Bardzo dziękuję za to wszystkim, którzy są zaangażowani po stronie ambasady Stanów Zjednoczonych, z całego rządu Stanów Zjednoczonych, sekretarzowi obrony, za też takie jasne i wyraźne światło i jasne i wyraźne stanowisko dotyczące obecności w Polsce wojsk sojuszniczych. Rozmawialiśmy też z sekretarzem Pete'em Hegsethem o Apaczach, bo on okazję miał z nich oczywiście korzystać, również służyć, gdy służył w wojsku, gdy był w Iraku, w Afganistanie, mówił o wspaniałym sprzęcie, o niezwykłym sprzęcie, jakim są Apache. Bardzo potrzebnym. Wojna na Ukrainie uczy nas, że drony to jest coś, na co trzeba stawiać. Ale drony też wymagają sprzętu, który może je zlikwidować, który może je unieszkodliwić. I Apache są tutaj niezwykle potrzebne. To nie tylko jest śmigłowiec bojowy. To jest system naczyń połączonych. Apache, Abrams, F-35, wojska lądowe, osłona wojsk lądowych i drony, które będą przed tym Apachem lecieć i będą miały misję zwiadowczą. To wszystko łączy się w jedną całość. Bardzo dziękuję wszystkim. Cieszę się, że jesteśmy wspólnie tutaj z żołnierzami, z pilotami, z oficerami, podoficerami naszymi i sojuszniczymi ze Stanów Zjednoczonych. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tej umowy. To jest wielki dzień dla Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej.